Nie ma prądu, robotę trzeba zrobić. No, to mam rozwiązanie. Siema, z tej strony Jorman, witajcie na kanale To ja Jorman. Partnerem dzisiejszego odcinka jest marka EcoFlow i dzisiaj będziemy mówić o takim urządzeniu, jakim jest ecoflow River 3 z możliwością pracy jako UPS. Zanim przejdziemy do omówienia specyfikacji, tutaj macie same cyferki, zerknijcie sobie, poczytajcie, jeżeli wszystko Was interesuje. Natomiast ja postaram się omówić najważniejsze rzeczy dla szarego Kowalskiego, jak to się przysłowiowo mówi. Pojemność tego urządzenia to 245 Wh, także całkiem sporo, zważywszy na to urządzenie jest naprawdę małe. Moc wyjściowa to 300 W z możliwością włączenia opcji X-Boost, wtedy macie 600 W, ale o tym za chwilę. Jak możecie kojarzyć z nowych ładowarek do telefonów, technologię GaN, tutaj też ją zastosowano, dzięki czemu urządzenie jest bardziej kompaktowe, wydajniejsze, nie grzeje się tak i przede wszystkim jest cichsze. Jak to w większości urządzeń tego typu w dzisiejszych czasach, zastosowano tutaj technologię LiFePO4. Co to znaczy? To znaczy, że baterie są po prostu bardzo lekkie. Nie będę wchodził w szczegóły, gdyż nie jestem konstruktorem, nie wiem co i jak. Natomiast te baterie są bardzo lekkie, dużo lżejsze w stosunku do takich akumulatorów typu AGM, które są strasznie ciężkie. Urządzenie tej wielkości z akumulatorem AGM, no to byłoby no strasznie ciężkie, a to waży tylko 3,5 kg, więc no jest naprawdę fajnie i lekko. Olbrzymim plusem też tych akumulatorów jest to, że one mogą się rozładować do zera i wtedy się nie niszczą, bo zdaje się te akumulatory typu AGM, jeżeli ktoś wie coś więcej na ten temat, to proszę poprawcie mi w komentarzu, ale z tego co ja się orientowałem, one po prostu degradują się i niszczą, jeżeli są rozładowywane do zera. Te nie mają takiego problemu. Sam powerbank możecie ładować na 4 sposoby: poprzez gniazdko sieciowe, poprzez zapalniczkę samochodową, poprzez generator albo poprzez solary, jeżeli sobie takie dokupicie. Mamy tutaj certyfikat IP54. W praktyce oznacza to, że urządzenie możecie zachlapać oraz zakurzyć, że tak powiem. Jednym słowem urządzenie nadaje się jak najbardziej na biwak albo jakiś, wiecie, wyjazd na parę dni, gdzie potrzebujecie w terenie się doładować, a w międzyczasie stację możecie ładować na przykład z zapalniczki albo właśnie z solarów. Urządzenie to ma 5 portów wyjściowych. Oznacza to, że możecie tutaj podłączyć 2 razy USB, takie A klasyczne, wiecie, no takie najstarsze, te kwadratowe. Wtedy macie tam 12 watów, możecie podłączyć USB-C, wtedy macie 100 watów. Możecie też podłączyć zwykłe takie gniazdka, jakbyście chcieli na przykład podłączyć suszarkę. No i oczywiście możecie podłączyć też sobie tutaj zapalniczkę samochodową, jeżeli mielibyście na przykład jakieś urządzenie z takim wejściem. Czasem widzicie jakieś kampingowe suszarki, nie suszarki mają właśnie takie wejście i wtedy możecie sobie spokojnie to podłączyć, jeżeli inne gniazdka mielibyście zajęte. Warto dodać, że zapalniczka daje nam 126 watów. Samo urządzenie jest wykonane naprawdę świetnie, nic nie trzeszczy, nic nie skrzypi, nie mam tutaj większych obiekcji. Producent deklaruje, że urządzenie może wytrzymać upadek z 1,5 metra. Wierzę mu na słowo, nie testowałem, natomiast myślę, że bez problemu to urządzenie wytrzyma upadek, wiecie, taki na kempingu, jak coś robicie, albo na przykład w domu, gdy zabraknie Wam prądu. Wagowo też jest bardzo spoko, bo stacja waży tylko 3,55 kg, więc jest lekka. Dużym plusem tego urządzenia jest to, że może pracować w temperaturze do 80 stopni. Czyli jedziecie sobie na biwak, włączacie stację ładowania, możecie sobie postawić blisko ogniska, tam gdzie wy siedzicie, oczywiście wiecie, w granicach rozsądku, żeby się nie okazało, że Jak będziecie chcieli tą stację stamtąd zabrać, to ona będzie już w stanie płynnym. Na ekranie macie jasny i wyraźny wyświetlacz, gdzie wszystko fajnie widać, pokazuje, ile jeszcze zostało baterii w środku, jeżeli doładujecie dane urządzenie, ile ono ciągnie prądu. No, wszystkie niezbędne informacje, żebyście mogli obsłużyć tą stację. Bardzo fajne jest to, że ta stacja jest naprawdę kompaktowa. No wiadomo, nie jest to olbrzymia elektrownia, ale spokojnie zmieści się do plecaka. A jakbyście, nie wiem, mieli teraz kaprys wziąć sobie laptopa i pójść pracować w lesie, no to bierzecie sobie laptopa, bierzecie taką stację, to wszystko się mieści do większego plecaka i bez problemu możecie do takiego lasu iść, jechać na biwak, czy nawet koło domu sobie usiąść i popracować, jeżeli byście nie mieli możliwości pociągnięcia przedłużacza 20 metrów, bo na przykład takiego nie macie. Oprócz samej stacji w zestawie są dwa przewody. Jeden do podłączenia do zapalniczki samochodowej, a jeden do zwykłego gniazdka, żebyście mogli to urządzenie naładować. Baterii słonecznych w zestawie nie ma. Ze specyfikacji to by było na tyle. Pierwsze, co zauważyłem, jak wziąłem tą stację do ręki i podłączyłem, to to, że działa bardzo cicho. Inna stacja, której kiedyś używałem tej firmy, no jak pracowała, w sensie jak ładowała się, no to załączał się tam wiatrak, który po prostu chłodził to urządzenie, no to było słyszalne. Nie było takich, wiecie, przeszkadzające, ale jak po prostu byłoby totalna cisza i byście obok siedzieli, no to byłoby to słychać. Tej stacji nie słyszałem w ogóle i uważam, że jest to duży plus, bo nawet możecie zastosować ją, nie wiem, pada Wam prąd na przykład i chcecie, żeby w pokoju dziecka paliła się jakaś lampka, to możecie to bez problemu zrobić i stacja nie będzie budziła Waszego dziecka. Super opcją w tym urządzeniu też jest to, o czym wspomniałem na początku, czyli UPS. Urządzenie przełącza się w tryb awaryjny w 10 milisekund. Jest to bardzo fajna sprawa, ponieważ macie wtedy stały, nieprzerwany dopływ prądu do urządzenia, którego używacie. Czy to będzie laptop, czy to będzie telewizor, czy jakiś, wiecie, dysk sieciowy. No po prostu tego prądu Wam nie zabraknie, możecie dalej korzystać z tego urządzenia. Jest to naprawdę fajna opcja, ponieważ nie wszystkie stacje tego typu mają taką opcję. Urządzenie to może zasilić do 300 W, ewentualnie w trybie X-Boost do 600. Co to znaczy, że ewentualnie? Ewentualnie to znaczy, że to urządzenie zniża napięcie z 230 na 100. No i wtedy urządzenia, które nie są wrażliwe na takie spadki napięcia, no elektronika tutaj raczej odpada, ale taka zwykła suszarka bez problemu może wtedy być zasilona. No i możecie sobie na przykład wysuszyć włosy, jakby zabrakło prądu, a za chwilę musicie wyjść do pracy. Tak dla przykładu, jakbyście chcieli wiedzieć, ile możecie tą stacją naładować rzeczy albo ile razy. Świetną sprawą też jest to, że możecie sterować tym urządzeniem za pomocą aplikacji na telefon. Możecie tam sprawdzić masę różnych przydatnych rzeczy, m.in. poziom ładowania, czas ładowania, pobór prądu. Możecie też włączyć z pozycji telefonu konkretne gniazdka, pewne wyłączyć. Jeżeli na przykład nie chce Wam się podejść do urządzenia, to z pozycji telefonu możecie po prostu wyłączyć to gniazdko, czyli w tym momencie wyłączyć ładowanie danego urządzenia. Możecie nawet też zmienić takie parametry jak ilość amperów, ile ma być w gniazdku oraz to, jak szybko ma się dane urządzenie ładować. W aplikacji też możecie ustawić harmonogram pracy tego urządzenia, kiedy ma się załączyć. No i oczywiście możecie też zrobić update systemu poprzez tą aplikację. Samo urządzenie też łączy się poprzez Bluetooth.
oraz Wi-Fi. Sama stacja do pełna ładuje się w jedną godzinę, czyli no naprawdę szybko, zważywszy na to, że jest to naprawdę duży bank energii. No nie jest to telefon, wiecie, gdzie macie małą baterię, możecie naładować ją nawet w 15 minut, jak macie jakąś chińską markę telefonu komórkowego. Uważam, że jest to naprawdę szybko, zwłaszcza że jeżeli wiecie, że gdzieś wyjeżdżacie, szybki wyjazd, no to włączacie sobie do gniazdka i zanim tak naprawdę się spakujecie, przygotujecie do drogi, no to już macie w pełni naładowane to urządzenie. A gdybyście nie mieli czasu naładować w domu, to po prostu podłączacie do gniazdka w samochodzie. Słuchajcie, zobaczcie, to wygląda tak, bo inaczej to wygląda na przebitkach, inaczej taka stacja wygląda w rękach. Jest to naprawdę małe, lekkie, nie jest to duże urządzenie. Jest do tego, wiecie, fajna rączka, więc można sobie to bez problemu wziąć w rękę. Spoko też jest to, że tak naprawdę nawet gdzieś jadąc na urlop, jeżeli jedziecie samochodem i nie zabieracie ze sobą całego domu, to to pewnie bez większego problemu się do tego samochodu zmieści. I fajne jest to, że możecie w zasadzie z tego korzystać jako takiej multiładowarki, no bo macie tutaj trzy wyjścia USB plus jeszcze zwykłe gniazdko, gdzie możecie podłączyć, przedłożyć i do tego jeszcze podłączyć na przykład jakieś, nie wiem, telefony czy coś. Ja na przykład jak jeżdżę na jakieś wyjazdy, to zabieram zawsze ze sobą kilka ładowarek. No to w zasadzie można by to zredukować do wzięcia jednej ładowarki, bo tutaj macie trzy gniazda, bierzecie same kable i możecie w zasadzie podłączyć to pod ścianę i naładować masę rzeczy, a przy okazji jakbyście potrzebowali pójść gdzieś w plener na tym wyjeździe i też mieć prąd, no to wtedy macie coś takiego, więc uważam, że to jest bardzo duży plus. Jest to naprawdę niewielkie, nie jest ciężkie, więc raczej w samochodzie Wam nie zawadzi. Bardzo podoba mi się też to, że jest tutaj USB-C, które ładuje z prędkością 100 watów, dlatego że nieraz jak przeglądałem tego typu urządzenia, to one miały tam po 60, po 70. Tu macie 100, czyli w zasadzie możecie sobie naładować, tak jak ja mam na przykład MacBooka, on tam potrzebuje chyba 90 watów, żeby się szybko naładować, no to tutaj nie będzie z tym problemu. A jak byłoby tylko 70 czy tam 60, no to on też się naładuje, no ale wiadomo, nie tak szybko, jakbym na przykład chciał. Wydaje mi się, że warto mieć nawet taką jedną małą sztukę tego urządzenia w domu, no bo nawet tak jak tutaj, gdzie ja mieszkam, też zdarzyło się, że jednego dnia nagle padł prąd. No i nie wiedzieć czemu, poszedłem do sąsiadów, sąsiedzi też prądu nie mieli. Mieszkam w Warszawie, no ale okazało się, że tutaj, nie wiem, no przynajmniej to osiedle, jak nie pół dzielnicy, nie miało prądu. No i to jest jak znalazł. Z czystym sumieniem mogę polecić, bo tu jest tutaj naprawdę bardzo fajna jakość. Sorry, że tak patrzę, ale jak już tak widzę, że stoi, to <laughs> wiecie, głowa sama idzie. Jest naprawdę bardzo fajna jakość, wykonanie, no nie ma tu się specjalnie do czego przyczepić moim zdaniem. Oczywiście jest na rynku multum takich urządzeń, ale one zawsze albo czegoś im brakuje, albo mam wrażenie, że ta jakość jest taka, wiecie, no tutaj macie gwarancję, że to wszystko będzie spoko, jest jak najbardziej polski dystrybutor, nie ma problemu, jest gwarancja, no wiecie, macie wszystko. Słuchajcie, no podsumowując, jeżeli ktoś potrzebuje takiej stacji ładowania, nie ma jakiegoś dużego budżetu, a mimo wszystko chce w jakiś sposób być zabezpieczony, albo po prostu często jeździ na biwaki pod namiot i chciałby mieć możliwość ładowania telefonu w nocy, no bo wiadomo, w samochodzie tego nie zrobimy. Znaczy, możecie zostawić ten telefon w samochodzie, no ale może być tak, że rano już samochodu nie odpalicie, a będąc w terenie jest raczej niewskazane. Słuchajcie, to by było chyba na tyle. Jak się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i koniecznie komentarz tutaj na dole w sekcji komentarzy.
Dajcie znać, czy używacie tego typu urządzeń, czy może macie coś od EcoFlow, czy jesteście zadowoleni, jak Wam się sprawują te urządzenia. No i co? Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, hej!